Witam, 1 maja, rozpoczynamy sezon boleniowy na Wiśle. Pogoda o dziwo jak na 1 maja jest przepiękna. Warunki do łowienia bardzo fajne, woda średnia na Wiśle. Będziemy łowić głównie na flesze i mastery. Będę testował też nowego flesza 8 cm w wersji ze sterem. Na razie jeszcze nie do kupienia, ale myślę, że to będzie fajny wobler na jesień. Natomiast jest już produkowany flash w wersji bezsterowej, przy czym jest to wobler przeznaczony głównie na zbiorniki zaporowe, które ostatnio bardzo intensywnie są zarybiane boleniem. Tutaj myślę, że w takich miejscach z wolniejszym uciągiem, ewentualnie do prowadzenia z prądem, takie woblery bardzo fajnie pracują prowadzone z prądem. One przy bardzo wolnym prowadzeniu już się fajnie kolebią na boki, natomiast na te szybkie, nurtowe miejsca one się raczej nie nadają. Na szybkie, nurtowe miejsca bardzo dobrym woblerem w naszej ofercie jest Master, który stawia bardzo mały opór w wodzie, da się go prowadzić bardzo, bardzo szybko, ekspresowym tempem. Teraz jeszcze będziemy łowić trochę wolniej, ponieważ jest początek maja, woda jest jeszcze dosyć zimna. Tutaj chciałem pokazać pudełko, które przygotowałem na ten wyjazd, czyli tak jak mówiłem, głównie flesze i mastery, nowy flash w wersji bezsterowej. Do przetestowania też jest nowa wędka, także nic tylko łowić. Pierwsza rabka w sezonie na nowego flesza. Szybko do wody. Spróbujemy na mastera. Początek maja. Bardzo fajna przynęta. Piękna pogoda. Coś powinno być. Chwilą było branie. To się nie zapięła, ale poprawiła. Ładny, ładny. Troszkę za delikatny ten kijek. Ale ładny.
Jest rybka na mastera, proszę. Początek maja, jest nieźle. Piękne branie na mastera. Przed chwilą ryba uderzyła jeszcze w powierzchniowego, ale się nie zapięła. Zmiana na mastera. Jest trzeci. Bardzo ostry nurt, ciężko jest. Kijek miękki, 20-gramowy. Nowy zakup Fenwick. Kupiłem go podbrzany, ale nadaje się też na bolenie. O, i lubimy to. No, w tym nurcie to nie jest wcale takie łatwe. Powinno być ok. Jeszcze sprytne urządzenie. No i co, damy radę? Plecionka, bo na żyłce to... O, jest! Jest kolejny bolek na mastera. Szybko wypuszczamy. Ale branie w trawach. Nie wiem, czy coś będzie widać na filmie. Na mastera.
A, jest. Jest piękna ryba. Pogonił w samych trawkach. Zobaczcie, jaki ładny master. Boże, boleń. Na mastera. Wracamy do wody. Dzięki. Jest na flesza ryba. Już się znudził im master. Założyłem flesza. I siedzi. Ładny, ładny. Flesz cały w pysku. W tym nurcie to mówię. Wcale nie jest łatwo. Zobaczymy, czy zmaścimy. No, tradycyjnie. Nie na tą rękę. O, teraz będzie dobrze. Ale nie idzie podbieraka utrzymać. Nie mogę podbieraka utrzymać. Taki nurt. No nie damy rady podbierać. A jest. Ło. I bolenie jest.
Pora na podsumowanie. Na pewno dopisała pogoda, ryby jakieś udało się złowić. Najwięcej ryb złowił Master. Były jakieś ryby na flesza. Wodę otworzył w ogóle flash 8 cm, więc bardzo się cieszę, że nowa przynęta i od razu siadła ryba. Ale jest to wobler bardziej na jesień, na niego liczę, szczerze mówiąc. Były też dwa fajne brania na bezsterowca, na flesza bez steru 8 cm, natomiast ryb nie udało się zaciąć, one się odbijały tak jakby nie trafiały w przynętę, natomiast myślę, że to coś im tam nie pasowało. Ale jest to wobler troszeczkę do innych zadań, bardziej na wodę stojącą, wolniejszą, natomiast no tutaj Wisła trochę uciągu ma, na tym odcinku jeszcze woda jest średnia, także dlatego działały trochę inne woblery. Pora kończyć. Do zobaczenia następnym razem.